Dobra, whatever. Help.
O, czekaj, co tam pisze? Hell, a to prosty po...
Nike! Ty, Nike, what?
Ej, serio? Pokaż. A, czekaj, muszę, muszę zobaczyć coś. Fejkowe.
<laughs> Dobra, tędy nie.
To jest klucz potrzebny.
Członkowie. Imperia Aztek. Ta, ta nie otworzymy.
Aha. Tak, nie mam się dostać do... A poczekaj.
Może tam.
Myślę, to są drugie drzwi stąd.
Obok świeżo.
Idź.
Aha.
Aha. A to chyba, tutaj chyba klucz gdzieś jest.
O, tutaj na prawo, tutaj na prawo, bo jest krew. Jak jest krew, to na pewno tędy...
To, to... No to...
Oczywiście, że tyle krwi, a oczywiście, że tutaj możemy wejść. Gdzieś pierwszy.
Aha.
Aha.
A, czy to jest basen?
A, to jest basen, dobra.
Tutaj, zobaczę, to zamknięte.
Można popływać? Nie można. O, tutaj można... O, oczywiście, że jak jest, jak jest krew, to można wejść. For... <laughs> Co to robi Sofa Valorant?
O, to jest, czekaj. Cherry blossoms bloom upon the arrival of the... Bingchilin.
Search for a basement. Okej.
Aha. Cherry blossom... Cherry tree tu jest.
O. Ty, w Minecraft, nowe Minecraft update? What, what?
<laughs> Ale trawa wysoka, co tu pisze?
Jak drzewo sakura wyrosło pośrodku niczego? Nie mam pojęcia. Nie zna się na drzewach sakura.
Ty, ty, ty rozdzielmy się.
<laughs> To jest bardzo zły pomysł.
Nie, no to jest dobry, w, każdy, w każdym horrorze tak się robi. Nie zapominaj.
No dobra.
A ty już gdzieś wszedłeś.
Przekonałeś mnie. Gu Gucci!
A to są łazienki. Znalazłem list, przeczytam ci go. Yy.
Jezus Maria!
Jezu, coś słyszałem tam. To, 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 czekaj. Nie pozwól, żeby ona ciebie... Jakieś słowo po angielsku. Turn back now before it's too late. Leon.
<laughs> Jakie...
Leon! Leon S. Kennedy! Wywaliło cię.
Widzę, bo ty... Jak kliknę Reconnect powrócę?
Yy, do lobby pewnie. Ale mogę, ale poczekam.
Pewnie tak.
Yy, no to przyjdziemy. Ten kawałek.
No to daleko nie zaszliśmy. I był tylko jeden mini jump. O! Wygląda na to, że nadal trwającą grę chcesz dołączyć tak. Boże święty, ta gra to chyba najlepsza gra Roblox, jaka powstała.
Dobra. O P.
Ta, jestem na początku.
No ja tak, ja tak...
Dobra, jestem tam, gdzie mnie wyrzuciło. Gdzie jesteś? Przy tych szafkach jestem.
Ej.
Co?
A, dobra, ty jesteś w szafkę. Tu, tu nic nie ma.
Ta, o, siema. Drzwi są.
A, serio?
A, Jezus Maria. Dream, believe, achieve. Believe in yourself.
Jezu!
Oj, oj!
Oj!
Oj, znalazłem klucz, teraz mogę otworzyć coś, coś mogę otworzyć, ale nie przeczytam co. Odejdź stąd, kobieto.
Yy, nie przyjmuję złej energii tego ducha. Odrzucam tą energię. Odrzucam tą energię.
Dobra, faktycznie jest klucz, ale nie wiem do czego.
Nobody is perfect, that's why. Yy, ja chyba wiem.
No to prowadź.
Fal...
O, to są drugie drzwi.
Ej.
Drzwi są... A, ta użyła mi klucza, to tutaj miałem.
Użyć klucza, czy nie? Wasn't normal, it cursed. If you choose go to go in there, no promise you'll be making it back. Czesi. No kur... wiedziałem, to jest czeska szkoła, musimy uważać.
Czeska szkoła, musimy uważać na...
Też. No to co, do piwnicy.
<laughs> Musimy uważać na krecika.
<laughs> A wiesz, że Krecik karmił kurczaka jajkami?
<laughs>
To jest... To niezła ta piwnica.
Nieźle nas przeteleportowało.
Czy to jest Huggy Wuggy? Zobacz, taki czerwony, widzisz?
<laughs> Wydaje mi się, że...
Huggy Wuggy to Huggy Wuggy jest. Znaczy nie, nie no to musi Huggy Wuggy. <laughs> Ej, przyniosę Huggy Wuggy do szkoły. <laughs> Co ty na to?
Nie. <laughs> Ty myśli... O, to jest... Postać.
Huggy Wuggy. Postać?
To jest...
Nie, ja się boję podejść, szczerze.
<laughs> Ja też się boję podejść.
Dobra. Jezu!
Dobra, zniknęła, zniknęła, S G, S G, S G, S G.
Jezu, przestraszyłem się.
Ja też.
<laughs>
Ta, myślisz, że to Huggy Wuggy jest? Myślisz, że to będzie kolabo jak z Garten of Banban i tam Choo-Choo Charles był?
Wiesz, co jest najstraszniejsze w Japonii? Że ci zabiorą paszport i nie możesz do swojego kraju wrócić. <laughs> Czekaj.
<laughs> Nie no, ten sam Bóg czterdziesty raz omijamy.
<laughs> Dobra. Jezu!
To było, to było takie... A, <laughs> ała.
Jezu. Ej, no nie będę mógł w nocy spać.
Ała.
Czemu w to gramy?
Takie...
Ej, ja pójdę na bok, zobaczę, co tam jest. Może jakiś easter egg niby.
Może Huggy Wuggy.
Padł. <laughs> Jezu, to było, to było straszne. Objective, find the key.
Znajdź...
Nie idź za... Nie idź za piosenką, for real.
Nie mam zamiaru ci szczerze powiem, nie mam...
Jest tu, jest tu!
O kurde!
Jezu.
Czemu to jest takie głośne?
Czemu to jest takie straszne? To jest Roblox.
No pas. Nie. No prosto za mną.
Porwało cię?
Pojawiłem się na spawnie pierwszym.
Chodź, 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 szybko.
Nie, on jest za ścianą.
Tak.
<laughs> Jak biegnie.
Mhm.
Dobra.
Gościu, na jakiś mi serce bije.
Widzi, widzi. Zauważyła, zauważyła. Zauważyła.
Ty, jest krew! Dawaj tu! Dawaj!
To był klucz, to był klucz tylko.
A, to był klucz? O nie! Dobra, mam klucz.
To też go mam. Dobra, tędy, tędy, tędy.
Dobra, ja muszę poczekać.
Na co?
Ja nie wiem, gdzie ona jest. Dobra.
Ja nie chcę dźwięk. Ale gdzieś tu jest.
O, widzę cię, siema.
Jezu, nie, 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 nie.
O, dobra. Biegnie za tobą, biegnie za tobą.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Uciekamy, gościu.
Dobra, uspokoiło się, nie widzi mnie.
No i ja oczywiście w ślepy zaułek biegłem.
No tam jest.
O kurde, no i odpaliła się muzyczka. Zasobiście.
Serio?
Dobra, otworzyłem drzwi, otworzyłem drzwi.
To, czekaj. E, ej, dobra, cutscenka.
O, do...
O Jezu.
O mój Boże.
Proszę, proszę, że to by była cutscenka. Ja mam dźwięk jeszcze...
Też się słyszę.
Zabiła mnie, jakby... Zabiła mnie, jak wczytywało. Rozumiesz to? I jestem...
O mój Boże. Oj. O, ty, goni mnie, goni mnie posąg.
No. Nie, no ja się boję. Czemu, czemu, ja, się, czemu ja wpadłem na ten super pomysł?
Ty. Ale jak na nie patrzysz, to one się wracają. O kurczę, ale duża dłoń.
<laughs> Dobra, ignoruję je. Full ignorant. Po prostu przebiegnę to. O, właśnie widzę, du duż, ale duża łapa.
Witam.
No i to jest, to jest dziw...
Nie?
Okej.
<laughs> Ale dziwnie. Oj, dobra.
Dobra, nie. No i stoi tam. I co, będzie tak, będzie...
Hello! Hello everyone.
A. A, po prostu zniknęła. Okej. Nie, nie idziemy na razie na górę. Explore first floor, in my opinion.
<laughs> Ważne, że zniknęła bez głośnego dźwięku. Dobra, gdzie na dół? A, tutaj na dół. No dobra.
No. <laughs> To jest... Tak.
Tutaj już mi się...
<laughs> Którą chcesz stronę?
Tutaj już mi się nie rozdziało. Chodź na prawo.
No to idę lewą.
Jezus Maria. A, tu jest ściana. A, są drzwi. Siemano?
Aha, to u mnie...
Ale nie.
Je...
O, dobra.
Jezu! Boże, otworzyć drzwi i się przestraszyłem.
<laughs> Ucieczka z hotelu. Jak te drzwi doprowadziły do tego hotelu? No nie mam pojęcia.
No...
Ty, teraz grałem w Doorsy Roblox.
Zero.
Ty. White woman. White woman. White woman biegnie w naszą stronę. White woman is coming towards us.
To wiem koło niej. S?
Ja też. O kurde, biegnie z powrotem.
Nice. Do... Ojej, już widziałem. Widziałem takie białe.
<laughs> White woman.
No. Po, po prawo poszło. To jest risky, ale...
Dobra.
O, słyszysz ją chyba nawet.
Oj, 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 oj.
Myślałem, że ona będzie, myślałem, że ona będzie chodzić.
<laughs> To jest myślałem. Dobra, biegnie za nami. Ucieczka, ucieczka.
<laughs> Jak się rozgląda.
Ty, jak ona jest blisko.
Tak. Dobra, mnie nie goni. Nie, mnie goni. Dobra, skończyła, skończyła mnie gonić. A to chyba te białe przejście, co były zablokowane, to...
Dobra. To chyba światło. Nie, o, ona teraz chodzi po suficie.
Może. Ja pierdolę.
Czyżby White Woman jumpscare?
Tak za mną jest.
O, dobra, znalazłem windę.
No, gdzie ty jesteś?
E, stary...
Tam, gdzie ona weszła?
Tata... Dawaj, le, to jest w tą stronę, tą stronę. Tutaj, tutaj, tutaj.